Ogólnie to siema. Jest ze mną Fox,
Microphone muted.
Hej.
który gdzieś zniknął chyba. Fox, gdzie ty jesteś?
W pewnym miejscu.
A w toaletach. Jesteśmy w pączkarni tylko dlatego, że idziemy do szkoły tutaj. I no się załatwia pewnie, no załatwia się. I idziemy do szkoły, kupujemy sobie pączki, bo to będzie nasz lunch czy coś w desenie. I jedziemy do szkoły, także Fox, chodź. Szkoły. Ten dronem tutaj jest. Dobra, chodź. Chodź, powiedziałem. Dobra, idziemy. Chyba się rozwaliłeś. Jak to powiedział Fox przed nagraniem, to wcale nie dziwne, że podjeżdżamy pod szkołę dwoma hurakanami. Chodź, musimy jeździć przepisowo. Nie, tą stroną pasa jedziesz. A nie, dobra, tą. Dobra, chodź, trzeba zaparkować ładnie.
To tak ogólnie to jest wstęp. A ja się nie odzywam, bo to fajny wstęp.
Porysowałeś moje Lambo!
Przepraszam, już nie będę.
O, tam są.
Ktoś napluł mi do drina. Na pasy, na przejście.
No, a, przepraszam, to od nowa, czekaj.
Nie. Nie!
O, dobrze, będę grzeczny.
No to za wariat, zobacz.
Zacieć.
Ktoś napluł mi do drina.
Microphone activated.
<laughs> Ktoś napluł mi na drina. Tu, tutaj jest nasza sala. <laughs> Chyba się wywróciłeś.
Ło, bum szakalaka!
Wow, Dawid!
Ło,
Wow!
Wow, pośledzony.
ło, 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 tak to ja, ło, a to ty, to ty, to na pewno ty.
Jesteś z nami, Dawid! Dawid, to ty? Tak, to ja, to ja! Będziemy się razem uczyć?
Ło. Tak.
Chyba się wywróciłeś.
Podłoga śliska, świeżo umyta. No tak.
Dobrze, a więc to, że jesteśmy w szkole, to był clickbait, bo to wcale nie jest szkoła. To jest psychiatryk.
A Fox ma odznakę policjanta.
Tak, to jest odcinek How
RBI.
Pączkiem.
to uciec z psychiatryka.
Tak.
Ty.
I ma pączka.
Tak.
Potrzebujesz telefonu na pewno.
Tak.
Bez aparatu oczywiście.
Dobra, to no, co teraz?
No nie wiem, uciekamy z psychiatryka.
Dobra, to ja robię ninja.
Oła.
Nie udało się.
No, czekaj, ja to zrobię.
Wszyscy się wywrócili.
Dobra, bum! No.
Dobra, może wyjdźmy normalnie.
Spróbuję na trzeciej osobie.
Nie!
Dobra, wolę wyjść normalnie.
Robimy to. To jest misja.
Uuu!
Dude perfect.
Bitch, I am the one that's better gun.
No, a mi się nie udało.
Dobrze, lepiej wyjdźmy.
No. Go and wyjść.
Jest. Tak, uciekliśmy z psychiatryka. Dobra, koniec odcinka, elo.
I to wcale nie jest napisane, tu wcale nie jest napisane akademy, nie. Academy.
Tak, to tu pisze psychiatryk.
No.
A teraz how to porwać auto, które jest na parkingu.
Auto wsiąść do porwanego auta, które było na parkingu.
Chodzę ścigać porwane auto.
<laughs>
To teraz how to uciec przed właścicielem porwanego auta.
Jedzie z właścicielem.
Ale nie siedzi z tobą w aucie.
No właśnie, właściciel siedzi z tobą w aucie.
Trudno. O, i robicie tak. I się topicie. I to jest cały poradnik.
No właśnie.
Tak.
No ja wyskoczyłem dalej.
A po tym respicie jakąś łódkę.
Tak.
I też
Fajna łódka.
No, który...
uciekacie. Dzięki.
Oskar, weź ten jacht swój z resp.
Nie mam jachta.
Masz jacht, kupuj.
Nie mam jachtu.
Czekaj, to oto, oto, oto.
Kupuj.
Tu, tu.
O, to jest lepsze.
O, no właśnie.
No, to poczekajcie, ja do was
Czekaj, ło, pana. No, o,
Nie jedz.
Tak.
jestem.
No czekajcie, lis się topi.
Topiący się lis.
Który jest człowiekiem?
Potrzebuję pomocy.
Siadaj!
To mi, tylko, okej, dobra. Go!
Jesteś mokry.
Tak, mokry lis.
Mokry lis. To w ogóle brzmi. Mokry lis.
<laughs> O Jezu. No, więc tak, jesteśmy w biało świecącej, w biało-niebieskiej łódce, która świeci.
Tak?
Tak.
Nikt nie wiedział.
Ej, patrzcie w powietrze.
Okej, patrzę w powietrze.
Ja próbuję.
Po waszej lewej.
Powietrze po lewej. O, wow, dron.
Drony. Aż dziwne.
A teraz how to się zabić.
Jako...
Nie!
Wipeout.
Wipeout.
To powinno być ten, jako wstawka pomiędzy scenami.
Tak.
Tak.
To jak będzie funny moment, to wtedy będzie wipeout.
Jestem gdzieś...
Ej, ludzie, zbagowałem ten. Mam drona, zginąłem i teraz mam tą, jak miałem to sobie tryb ten z Cinematic, to teraz mam taką normalną grę w Cinematic.
Resetuj charakter.
To teraz wezmę swój busik wycieczkowy
Wipeout.
i...
Bus wycieczkowy.
Oskar powiedzieć ci co? Oskar powiedzieć ci coś?
No.
Nadal.
Tak?
Tak, muszę chyba włączyć drona i... No nie, mój dron został, ktoś mi napluł na drona.
Ktoś mi napluł do drina.
Dobra, to busik wycieczkowy, gdzie jedziemy?
Ja pierdolę.
Ja bym pojechał na tą wyspę taką zaginioną. O, która jest...
Macie helikopter?
Mamy helikopter.
Ktoś mi napluł do drina.
Tak. To tak.
Ale musimy najpierw... Na lotnisko musimy najpierw polecieć.
To tak.
Ej.
W dzisiejszym odcinku będzie jeżdżenie autem, plucie do drinów i pokażemy opuszczoną wyspę.
No nie, jeszcze dron mi się...
Ej, ale tak serio mi się zbagowało.
Tak, wcale nikt jej nie widział. I napluł do Drina.
Napluł do drina.
To będziemy pluć na driny i na drony.
Ale tak serio, ja nie kłamię, serio się zbagowało.
Tu jakieś lądowisko.
Proszę. Ja tam polecę samolotem.
Dobrze.
Ale...
Dobra. Chodź, Fox. A, tutaj nie można. Fox!
Nie, kurde. To...
Tak.
A samolotu pan nie ma?
Tej wyspy wcale nikt nigdy nie widział.
Nie. Tak.
Niech pan leci.
Jedzie. U mnie nie jesteś w helikopterze.
Leci. Niech pan leci.
Niech pan jedzie w powietrzu właśnie.
Nie, proszę pana.
Niech pan jedzie w powietrzu.
Ktoś mi napluł do drina.
A
O nie.
Jedź pan, leć pan.
co mnie to obchodzi? Tak.
O fuck.
Napiszcie w komentarzu...
Ktoś mi napluł do drina.
Tak, napiszcie w komentarzu, ktoś mi napluł do drina, a przypnę serce.
Ja tak samo.
A jak ktoś...
O.
A najbardziej kreatywny komentarz przypnę na samą górę.
O, dobry plan.
No jak?
No jak?
No jak?
Nice.
Ktoś mi napluł do drina.
No i...
No dobrze, już wszyscy słyszeli.
A to śmieszne. Zapytaj beczkę.
Ja pluł do Drina.
Tak.
Ktoś mi napluł do drina. Oskar, ten tow truck to koszt stówka, a nie 200.
Tak?
No.
To staniał.
Kurwa, stania, kiedyś to było.
Właśnie.
Kiedyś to było drożej.
Czemu jest taka mgła?
Kiedyś to życie było tańsze, a teraz?
O elo.
Łohoho! Latam Teslą.
No nie!
To.
Rozbił nam helikopter.
Ej, bo tu jest taki...
Ktoś mi napluł do drina.
Dobrze, już.
Oskar, bo tu jest taki zardzewiały samolot.
A wiem.
No to weź go.
No to Oskara jest.
A.
No jasne, że mój.
No, tak właśnie Oskarox szanuje samoloty.
Czekaj, weź z tym tow truckiem, weź, no poczekaj z tym tow truckiem. Ej, czekaj, ej, czekajcie, ej, czekaj, cicho, ej. Coś mi na maila przyszło, czekaj, cicho.
Halo, dada.
Rozman. <laughs>
Co?
Rozman.
Rozmaryn do niego napisał.
Rozman.
No właśnie miałem to powiedzieć, rozmaryn.
XD.
Tak.
Ej, bo ten dymek tutaj idzie.
Ucieczka. O ty. No więc uciekam z rozmarynem i wystaje mu ogon spoza auta. Tak samo jak kot. Co za rozmaryn.
Fajna ucieczka.
Porwałem ci auto.
Ej, ta gra mi się tak zbagowała teraz.
O ty. Ej, poczekaj na mnie.
Szybko leć bez niego, leć bez niego, szybko startuj.
Nie no, spokojnie, no musimy z nim polecieć.
Po co?
Tak.
Moje Lambo. Ty jak stanęło.
No więc byliśmy na opuszczonej wyspie, teraz z niej wylatujemy.
Teraz lecimy na drugą opuszczoną wyspę. Słyszałeś o drugiej opuszczonej wyspie?
Nie.
A ja słyszałem.
To Fox wyskoczył.
Tak? Biedny Fox. Nie poleci na drugą opuszczoną wyspę.
U mnie to ty lecisz pod ukosem.
No bo tak jest szybciej.
No bo on tak leci.
A.
Jak powiedzmy trzymasz W i C.
Wiesz dlaczego wyskoczyłem?
Albo W i Z.
Nie.
Bo już mnie wkurzało ten efekt.
A.
Patrz, powiedzmy, patrz jak teraz lecimy. Lecimy 184 na godzinę, a teraz będziemy lecieć, już ci mówię, 252.
Ej, możecie tutaj po mnie przyjechać do auto. Autokar, tam gdzie się respimy.
Uznajmy, że tak.
Uznaj. No, więc to...
Ktoś mi napluł do drina.
Dobra, już wystarczy.
O, dobra, szybko startuj, startuj, startuj!
Dotarło.
Zły, bad moment, zły moment, Oskar.
A, no dobra.
Kliknę nad guziczka tego. Dobra, startuj!
Tak, pamiętajcie.
Startuj!
Nie startujcie, dopóki wasz kolega nie kliknie guziczka.
Tak. To bardzo ważne.
Driftuję samoloty helikopterem.
A Oskarox ma dziwne ręce.
Tak, <laughs> mam, jestem kukłą.
To tak. Oskarox ma tylko kciuka i no w sumie ma dwa palce. Lis ma 5.
On jest pusty jak kukła.
Nie, Lis ma 4, a ja mam jednego palca.
Jednego palca.
No ma jednego. Nie, ma takie te wszystkie sklejone srajtaśmą, żeby się nie ruszały.
Tak. Mam ręce sklejone srajtaśmą. Dokładnie.
<laughs>
Oskar, zauważyłeś to, co on ma na oczach? Widzisz te okulary?
Boję się.
One są darmowe.
O Jezu.
Masz to natychmiast wyrzucić.
No właśnie, wyjeb to za to.
<laughs> Ale koszulka kosztuje 1500 robuxów.
Dobra, przepraszam.
Tak, gówno, prawda się.
A moja 25.
Mam takie wrażenie, że my tam nie dolecimy.
To lecimy.
A zakład, że dolecimy?
Ktoś mi napluł.
Ktoś mi napluł do Drina.
O, na tej wyspie ja na przykład jeszcze nie byłem.
Ktoś mi napluł w popcorn.
To teraz będziesz. Nie wiem, może będziesz się kojarzył. Może z twojego odcinka?
Oskar, ktoś mi napluł do popcornu.
Kojarzysz tą wyspę może z twojego odcinka?
Nie.
Aha, dobra.
A, skleroza. A.
Już dotarło. Czemu umarłem?
Lol.
Ja też umarłem.
A ja nie.
I dlaczego jestem niewidzialny?
Ja ciebie widzę, nie jesteś niewidzialny.
What?
Sorry, marzenie twoje się może zepsuło albo coś w tym stylu.
What? What?
Koledzy, jakaś misja ratunkowa czy coś?
What?
No weź, bierz ten samolot szybko.
Ale samolot jest na jedną osobę.
Cicho, ja wsiądę jakoś.
Hello, darkness, my old friend.
Wiesz co, bo ja tak jakby u mnie jestem niewidzialny i nie wiem, gdzie stoję.
Dobra, już zresetowałem charakter.
A, nice. Dobra, ja też się zabiję, bo byłem niewidzialny.
W dzisiejszym odcinku zepsuliśmy Dawidowi komputer.
Tak.
<laughs> A ja mu ukradłem samolot.
Komputer Dawida nie wytrzymał, popełnił samobójstwo.
Tak, mój komputer popełnił samobójstwo.
Do it! Yes you can! Just do it!
My nagrywamy już tak swoją drogą 13 minut.
Ej, ten...
Tak? To jest tak dużo.
Dawid.
A zarazem tak mało.
Jak wjeżdżałem do tunelu, to mi się ten, no, twoje skrzydło od samolotu tak trochę, no zgubiłem je.
Cześć.
No, trudno bywa.
Ej, chłopaki, bo ja już jestem na spawnie.
Aha, to dobrze wiedzieć.
Ktoś mi napluł do soczku.
Dobra, trzeba coś porobić, chodźcie się pościgać.
O, dobry pomysł.
Chodźmy grać w Roblox High School.
Nie, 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 nie. Nie, dzięki.
Jaki teamwork.
Dawaj, zrobimy synchro, dawaj.
No i już jest synchro.
Nie ma synchra.
U mnie jest. A nie, już nie.
U mnie nie. Nie, dawaj, stańmy ten. Do przodu. Tak, tak zróbmy, o.
O nie, to driftowóz. Ja mam lepszy.
O, właśnie, jeszcze te twoje driftowozy.
Maluchem przyje.
What the fuck?
Dobrze, trzeba się pościgać, chodźmy się pościgać.
Nie, wy macie szybsze auto ode mnie.
No to ja wezmę jakieś bed auto.
Tamte może zostać w Fiacie.
To jest Toyota.
Cicho. Wygląda jak Fiat.
Ale nawet z przodu ma napisane Toyota.
Nie widziałem przodu. Nie wyzywaj może.
B, nie wyzywaj.
Nie wyzywaj, kurwa.
B.
To było głośno. O, dobra.
O nie, ja się ścigam z tym gościem. Nie, przegram, on ma spoiler i jest ma.
LOL!
O nie, Toyota wygrywa.
Co ci z autem?
What the fuck? Jakim cudem ja to wygrałem?
Toyota wygrała.
No właśnie.
Toyota. Dodge Viper. Toyota.
Ta gra jest niezbalansowana.
O nie, to jest Polak. O nie, jeszcze gorzej. Jak Polak to Janusz to musi wygrać pewnie.
Polak potrafi.
Dobra, to teraz ja biorę jeszcze gorsze auto od tego.
Ja też.
Proszę.
Ty, no biorę gorsze auto. Co to jest za marka? Tesla.
Ale to jest Tesla Model X.
Oskar, wygram?
Powinien... Nie, nie.
Siema. Patrz, jestem w Tesli Model X.
Tak, fajny Model X.
Dobra, no Model S. Cicho.
<laughs> No fajne jest. To wcale nie jest Tesla Roadster 2.0.
No wiem. Nie, to jest Tesla Model S.
W ogóle. Tesla model.
No przecież wiem.
To jest Ferrari F40, to w którym jesteś.
Ja, das ist heute.
Co? O, tutaj widzę Ferrari, tak, Audi R8.
No nie! Co to za przyjechał tym Audi? Co to za...
Nick, czemu to ja Niko? 123PL12. Polecam.
Kto mi napluł do Drina?
Nice.
Czemu to ja Niko?
No przestań z tym drinem!
<laughs> A to śmieszne!
Ej, nie, i tak się złożyło. Kto mi napruł do Drina i jeszcze jego nick. Czemu to ja Niko? No właśnie, czemu to on? Także to jest Tesla Model S, która jedzie prawie 300 na godzinę i kończy w 5,5.
O kurde! Dawaj o... Ferrari! Tesla.
Czekaj.
Tak, więc to jest Tesla Roadster 2.5. Tak. Miałem powiedzieć Tesla Model S, ale nie wyszło. Dobra, to biorę jeszcze inne auto. Tym razem w ogóle nieobrobione.
Ja też wezmę inne auto.
O.
Ty, no wezmę jeszcze inne auto, takie wolniejsze.
Też mam wolne auto.
Ja też.
Davidson ma wolne.
Ja mam wolniejsze.
To.
No ta, która kończy w 5,8.
Nie. No on nie robi 5.8, już nie zrobisz tym autem 5.8.
Ale 5,9 zrobisz nadal.
No 5.9 zrobisz.
Dobra, to w takim razie biorę inne auto.
Kto wygra?
Te same weź.
Wygrałem!
Ty nie masz.
Wygrałem z Audi.
Ja nie mam Pagani.
A, no. A, szkoda.
Pagani Zonda. Du, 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 du. Jest niebezpieczna. Du, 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 du.
Nice dudu.
Łozgar, łap mnie!
Po pana.
Ten odcinek trwa już 17... Nie, znowu mi się będzie renderował parę... Ha.
No, ja też tak mam.
To mi prześlij, ja ci to szybko zrenderuję.
Uwielbiam to.
Odcinek mi się będzie renderował przez godzinę.
To daję, to prześlij mi ten odcinek.
No. Ja mam spore odcinki, mi się renderuje po 3 godziny, 4.
To weź mi prześlij, to ja ci zrenderuję.
No, musisz mieć dobry sprzęt.
Brum, brum, motherfucker. Procesor.
Podłączę mu 15 komputerów.
No procesor w sumie, no.
A gościu napisał go, go noob. Chyba do Davidsona było.
Dobra, to jadę tam swoją Teslą. Fuck, Tesla Model X.
Weź Lamborghini.
A, okej. No w sumie bardziej rozpoznawalne.
No i co?
I lepiej wygląda.
Niesprawiedliwe. Niesprawiedliwe. Te. Lamborghini powinno być najszybsze.
No właśnie w sumie tak.
Siema.
No elo. Ciekawe, jakie to czasy robi.
Co, ta egoista?
No.
6-1 maksymalnie. Chociaż raz zrobiło 5-9.
To...
Widzisz? Wygrałeś z egoistą, możesz się czuć świetnie.
Tak!
No, więc to była radość Oskaroxa, jak wygrał z egoistą. Widzisz, to jest wolne auto.
Ale rozpędza, znaczy do dużych prędkości się rozpędza.
Tesla do większych.
Tak?
Tak.
Idź pan z tą Teslą.
I ona się szybciej też rozpędza.
No to to wiem, bo mój kolega ma.
Oskar, kto wygra, ten gościu czy ja?
Jak masz na maksa, to ty. Żartowałem. Dobra, dam ci fory. Żartowałem.
Ja, ten. I tak dogoni.
No i...
Jest pierwszy! Coś ci nie wyszło.
Ale to było, kto pierwszy będzie na wyścigu.
No, więc tak, no.
Ty, zoom, siu.
El Kisio się pyta, czy odcinek.
Napisz yes.
Oskar, za gdzie jestem?
Yes.
Oskar, za gdzie jestem?
No to niezłe yes.
No a nie jest?
Jestem. Będę razem z tobą, będę w samochodzie. Wygramy.
No dawaj.
Dalej, no dawaj.
O, dobra, ja mu dam fory. Pojadę bez nitra.
W ogóle pojedź
Tak wygrasz.
Tylko różnica jest. Hit!
Pojechałem bez nitra. I no.
6-6.
Dzisiaj sobie siedzę na publicznym serwerze. Gość zrobił airporta w 3.8. Legit player.
Ale to musiał mieć ten perk cały.
Ale wiesz, że perk Insanity on nie działa na wyścigach?
Serio?
Wystarczy, że przeczytasz sobie jego opis. Jest Insanity.
Bez sensa. To jak on zrobił czy coś?
No, legit player, I think.
A czym on jechał?
On?
No.
Jechał Pagani. Zonda R.
Oskar, widzisz, masz przykład.
Ozik, opłaca się zbierać na Forda GT?
Nope.
To odpowiedz temu rylu. Dobra, odcinek trwa już 21 minut i pewnie jeszcze dołożę coś z montowania i będzie mi się przez godzinę przerabiał.
Czyli chcesz już kończyć, powiadasz.
Możemy kończyć.
Dobrze, więc...
Pa.
To jest moje auto, co nie? Ogólnie.
A to jest moje.
I ono ze mną grało. No, to jest też auto Dawida, ono też grało w tym filmie, materiale w sumie. To jest Dawid, on też grał.
A to jest Oskar, który też grał.
Cześć, czy coś.
No i papa, cześć i jak będzie, nie wiem, 200 łapek,
Powiedz cześć czy coś. I grał jeszcze Fox.
A.
no i jak będzie 200 łapek, to co wtedy?
To drugi odcinek.
To drugi cover.
Tak.
No.
200 łapek i kolejny odcinek.
No, z Dawidem, a u Dawida z Oskaroxem.
No.
I jeszcze Fox był, bo w sumie teraz taki odtrącony się pewnie czuje.
No.
Tylko że Fox posiada ogon, dlatego on ma plus 10 do zajebistości.
Tak.
Tak.
I plus 20 do skilla.
Także... Tak.
No.
Także ja myślę, że to się ma.
No to elo.